Lowka, lowka od razu. Lowka, kurwa, gaszę, gaszę lowka.
Nice.
Dawaj go turbi, dawaj go turbi.
Rozbugowany.
Dobra, dostał, siedzi?
Dostał?
E, ninja jest na mnie ubrana.
Leży.
Archer.
Dobra, demonizę, demonizę, demonizę.
Dawaj, Ryan.
Brawo.
No w końcu X D siadło to rosło, kurwa, ile można. O, tu mamy ją.
Leży.
Ładnie poszło.
Dager na mnie siedzą.
Koło naszej bramy, pamiętajcie, bo oni idą
X D.
Ładnie.
swoją.
Lowek?
Pod naszą bramę.
Nie, wystarczy na środku, już jak na środku będziemy, to i tak im będzie ciężko. Aby w ich bramy się po prostu nie wpieprzyć.
Dobra.
Dawaj, o, dawaj, właśnie, o to chodzi, dawaj, o, do końca, dobrze, do końca.
Uwaga, biją treka, treka biją.
Treku, gdzie ty tam się wjebałeś, Adam, wypierdaj stamtąd, w ich bramę wchodzisz.
No jak ja nie padłem ani razu jeszcze.
No dobra, ale tam nie wchodź, bo się zaraz grupa tam zbierze ich i tutaj się bijemy.
Złapali mnie.
Mnie, mnie, mnie.
Widzisz, oni do nas tutaj, oni sobie tutaj do nas pojedynczo podchodzą, my ich sobie zabijamy.
Lowek, lowek. Idą tam, do tego.
Dodger mnie fokusuje.
Wyciągnę trochę tą grupę, bo... Kurwa, dedłem, no.
Uwaga.
Kurwa, Dodger mnie zabił.
No badam, gdzie ty się tam wpieprzyłeś?
No jak ja w ogóle byłem gdzieś indziej, uciekałem, kurwa.
Nie wiem. No i nie gadaj, na tej wojnie nie ma lagów, bez pierdolenia, Adaś.
No nie, no nie, nie ma lagów. Przecież nie powiedziałem, że lagi są.
No to mówisz, że cię jakoś odpychało, czy tam przyciągnęło.
Nie, że uciekałem, a nie.
Dobra, dobra, panowie.
Pomoc tutaj, ninja jest.
Bez K D jestem na nią.
Tarczy zmieniam.
Ja sobie poradzę z nimi. Kurde, ta wojka przyszła.
Lowek, lowek, lowka.
Tam deda tak. Dawaj bufują. Ja ją pod hity sobie wezmę.
Weźcie tego pizgam, hituję.
Kurwa, no i dedłem.
Złapał mnie.
No. Dobra, mamy, ma, dawaj go. Z tyłu, z tyłu, z tyłu masz T.
Leży. O, ale krytyk. Lecimy z nimi. Grupa tu.
Dobra, dobra, czekaj, Benati, Benati, Benati. Brawo, ładnie. Lowka, lowka.
Kurwa mnie napierdala.
X D, X D. Dostaję ładnie. O, sto czterdzieści. Siadło.
Nie, nie, nie gadaj tak, nie gadaj tak, bo to...
Kurwa mnie też trochę, tak?
No.
No.
Po prostu szukamy, po prostu żeby się nie wypierdalać.
Dobra, bardzo ładnie.
Penalty na mnie.
Dagger mnie złapał na środku.
Ładnie, ładnie, Turpi.
Mam pytanie. Kto tak nakurwia w tą klawiaturę?
Chyba ja. Trochę laga, sorki.
Kurwa, wzięła pod hity. Tak. No, miotan, kurwa, ten Dacia jest za mocny tutaj, ja pierdolę.
Graj, nie pierdol.
Wiecie co? Dagger goni za W P H na pełni.
Złapał mnie lager.
Dawajcie.
Adam, y, pięćdziesiątkę chyba jeszcze cofniemy pod bramę, co?
Zobaczymy, no.
I trzeba będzie te eliksiry chyba sobie załatwić. Jeżeli chcemy, chcemy to wygrać.
Trzymałem.
Yy. O, Kyrie.
I skill od początku odpalić gildii na spokojnie. Bo start mieliśmy całkiem spoko.
Dobra.
S.
Dawaj, Orion.
Dobra, ładnie.
No i dagger mnie złapał. Dagger mnie łapał, co?
No ile jest w ogóle?
Nie wiem.
dwadzieścia osiem, dwadzieścia cztery.
Pamiętajcie, żeby się bez sensu nie wydalać tak i żeby nie delać. No teraz jak ja to kurwa zrobiłem zajebiście.
Nie gadaj, tylko graj.
Dzięki treku.
Dagger na środku. Nice, legenda.
Ładnie.
No.
Ja się też wypierdalam zaraz.
Roski zresetujcie, zresetujcie.
Jak nie tak to ninja, to już dojebać już do końca. <clears throat>
Czterech zabrałem z tej teraz.
Kurwa. Sorki panowie, jeden dead. Przepraszam.
Spoko, wstawiasz McFlara i jakiś deser do tego jest git.
Może frytki do tego.
Może by nawet ketchup z, z frytkami.
Wyciągam z pióra.
No i szamana zgaś.
Ładnie.
Nice był.
Gasimy, gasimy szybko.
Za długo w tej grupie stałem.
Mnie Archer złapał.
Mnie też Archer ciągle fokusuje z tymi daggerami.
Pizgacz podchodzi, bufy im rzuca cały czas.
Trz- Czterech zabrałem.
O kurde, ale teraz poleciał do mnie.
Na środek idźcie. Od ich bramy.
O, dojebałem, zajebiście z palca tam kurwa kryt.
Dobra.
Weźcie tego pizgam. Halo, zajmijcie się tym archerem.
On jest ubrany na mnie.
Uważaj bufu, ci pomagamy.
Bardzo ładnie.
Cały czas mnie hitkuje.
Ja uciekam.
Dobijcie tego pizda.
Złapał mnie.
Uciekajcie od nich bramy.
Uciekamy, uciekamy już, za bardzo się kopaliśmy.
Kyrie, Kyrie.
Już, pomagam.
Dobra, leży.
Bardzo.
Tu grupa. Tuchowe. Lecimy, ładnie. Bufy im nie pomogą z zabramy.
Kyrie. Bardzo ładnie.
Wyjebał.
Dobra.
Zgaście tego tak szamana.
Już.
Pizgam.
X D, X D. Dobra, już pomagam bufu.
Jest na low, na low jest, na low jest, na low!
Mogę skille gili odpalić?
On, on jest na low.
A no możesz.
No, pospadały nam skille.
Te dagery przyjebane są.
No. Od ich bramy, od ich bramy.
Uciekające grupy.
Dawaj, Ryan, to już do Howe wlecimy.
Wiem, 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 czekam. Tu grupa duchowe.
Dawaj tu.
Ops.
czterysta dostałem. A, bo z bufem jestem. Już bez.
B, B, B. Bardzo ładnie.
O lol, za chyba padnę.
Dawaj, dawaj, dawaj go.
Od bramy, od
O,
Zargano.
bramy.
zajebiście, zajebiście.
Zargano, on dostaje po dwieście k, nie? To dla ciebie jest.
Ubrany jest na mnie, nie pomogę ci za bardzo.
A.
Lowka dobi.
Logło mnie.
Może trek się zalogował.
Dobra, wyjaśniamy tą grupę.
Dojebać Sales, kurwa, w tą grupę, dobrze.
Dostali walnięcie. Ej, weź ich ode mnie, bo oni tam nie mogą.
Pomagam.
Z grupy, bo tracimy.
Ej, za duża grupa jest.
Mhm.
Ładna była grupa pod naszych mentali, wyjebaliśmy ich.
Ja też prawie padłem. Ale zaznaczam prawie.
Palnie.
Polecam Kyrię, Kyrię bije.
Ej, pomoc, pomoc, fokusują mnie.
Prokurator wróci.
Dwa dagery na mnie siedzą. Dobra.
Cel.
X D, X D.
Kurwa. Ładnie, dzięki wielkie panowie. Ja tu tak na low spierdalałem, w takim low low. Grupa to, bierzemy ją.
Brawo.
Elo. Teraz grupa na lewo, lowek.
Kurwa, ale mi wzięli nas.
Brawo, brawo, brawo.
Grupa.
Nie przeżyję tego.
Zajebiście!
Ba,
Piękna grupa była.
Ale za to padłem, bo wrzucili się na mnie chyba cztery czy pięciu.
bardzo pięknie.
Dobra.
Ale i ty padłeś, a to padło czterech przynajmniej.
Nieważne. Tu będzie teraz grupa na... O, tutaj się tworzy grupa.
Znowu na mnie grupa jest, na mnie grupa, na mnie grupa jest!
Grupa.
Zbijamy ją, zbijamy ją do końca.
Elo, leżą.
Dobra.
Ładnie. Ja się wypierdalam, ale oni też. Znowu biorę archerkę i raczej znowu się na mnie rzucą. Te...
Eee, dwóch jest przy mnie. Nie dam rady uciągnąć.
Dasz radę.
Już padłem.
Dobra, skupcie się, nie podpalajcie.
Grupa tu.
Ona malał. Uuu, Emi.
Ładnie. Zajebista grupka.
Też.
Wyjdźcie z ich bramy.
Kurde. Rzuca się na Archera, od razu do mnie pięciu podchodzi.
Nie dać teraz.
Jest, G G!
Nice.
Prawie nam poszło.
Kurwa.
Chujowo nam poszło.
Jest jeden D.
Chuj.
Moja najgorsza wojna w tej gildii.
Brawo. Brawo panowie. Jeden D.
No.
Ja trochę więcej, chyba sześć czy pięć.
Ja Jowa.
Po to ja, trek, ja trekiem przegrałem, y, dużo razy padłem. Ja nie umiem, ja Dodgerem mogłem wbijać jednak.
<laughs> Za dzisiejsze zalogowanie się otrzymujesz bonus wartość ataku plus pięćdziesiąt. Czas trwania bonusu siedem godzin. Elo.
A już minęło kurwa dziesięć.
Czemu przed wojną, nie?
A treku mamy Tinon trzydzieści.
Ninją.
Lepsze jest to niż dwieście obrony.
Tak. <laughs> Takie
Tak.
Jeszcze dalej się zgadzam.
coś dostać i wejść na wojnę i dostajesz milion hitów. Tyle. Końcówkę mieliśmy zjebaną.
Ważne, że wygra wygrana. Windows kurwa trzy, trzeci raz chyba w pizdę dostało.
Dokładnie.
Mm, tak, trzeci raz.
Nie macie rybki? Nigdy mi rybka, o jest, bo ja rybki mam,
Dobra, elo.
To ty Adam, tak?
wiesz?